Acuvue dwa Colours Enhancers oraz Acuvue dwa Colours Opaque to dwutygodniowe kolorowe soczewki kontaktowe firmy Johnson and Johnson. Dlaczego warto je wypróbować? Przy tworzeniu soczewek Acuvue dwa Enhancers oraz Opaque wykorzystana została unikalna technologia, która sprawia, że kolor wtopiony jest we wnętrze soczewki, dzięki czemu barwnik nie ma kontaktu z okiem. Acuvue dwa Enhancers dostępne są w kolorach zielonym, niebieskim oraz morskim. Natomiast Acuvue dwa Opaque pozwalają zmienić kolor Twoich oczu na szafirowy, brązowy, orzechowy, miodowy, niebieski, szary i zielony. Jak odczytać parametry z pudełka? Soczewki Acuvue dwa Enhancers sprzedawane są w mocy od minus dziewięciu do plus sześciu dioptrii, w krzywiznach osiem przecinek trzy i osiem przecinek siedem. Średnica tych soczewek wynosi czternaście. Soczewki Acuvue dwa Opaque sprzedawane są w mocy od minus dziewięciu do plus sześciu dioptrii, w krzywiźnie osiem przecinek trzy. Średnica tych soczewek wynosi czternaście. Wszystkie te parametry znajdują się na opakowaniu w tym miejscu. Moc, krzywizna, średnica oraz na blistrze. Kupuj odpowiedzialnie. Pamiętaj, aby kupować soczewki wyłącznie w renomowanych sklepach i salonach. Tylko wtedy masz pewność, że twoja soczewka jest oryginalna i bezpieczna dla oczu. Kupując soczewki w naszym sklepie internetowym w w w kropka szkla kropka com oszczędzasz nawet do sześciuset złotych rocznie w porównaniu do cen w salonach optycznych. Do soczewek Acuvue dwa Enhancers oraz Opaque polecamy płyny pielęgnacyjno-dezynfekujące z rodziny Clean Active. Do zobaczenia w szkla kropka com.